Siemano, dzisiaj wszyscy do wioseł, razem z chłopakami wspieramy akcję charytatywną prowadzoną przez Fundację Legii.
W tym roku tematem przewodnim są wyzwania związane z obecnością dzieci i młodzieży w internecie.
Zaraz my zaczynamy wiosłować na ergometrach i betujemy wynik naszej trójki.
9700.
5800.
6000.
A przegrani muszą przepłynąć taki sam dystans, jaki uda nam się osiągnąć w prawdziwym życiu. Ej, jajka mi się jakoś gniotą. No 10 minut to nie będzie takie proste. Połowa, jak ja się zaraz zżygam.
Wszedłem na dobre tętno.
Ja zaraz zejdę.
O Boże.
Tragedia, k***a, prawie zemdlałem, widzowie. Musimy policzyć, kto wygrał, bo jeszcze nie wiemy. A wy już to widzicie tutaj. Filip wygrał!
Filip wygrał, Filip wygrał, proszę.
Czyli my idziemy wiosłować jeszcze jutro, no. Jak wam się podobało, to zostawcie tu lajka, followa i do następnego.